Cześć kochani, widzimy się ponownie na kanale House of M. Dzisiaj mamy dla Was taki materiał, o który prosiliście, bo często zdarza się, że piszecie gdzieś tam na Instagramie, jak porównać te dwa samochody, czyli jak porównać M trzy tych dwóch generacji, więc przygotowaliśmy taki materiał dla Was. Materiał fajnie ograny filmowo, więc będziecie sobie mogli te samochody pooglądać z ciekawych perspektyw. Oczywiście, jak to ostatnio, proszę Was o suba, o łapkę w górę, to pomaga nam rozwijać content M-kowy dla Was, więc będzie miło, jak pod filmem zostawicie komentarz, zasubskrybujecie kanał, będzie nam łatwiej kontynuować naszą, nasze nagrywki. Czy te samochody można ze sobą porównać? E, obydwa auta z mojego garażu są to M trzy w sedanie, bo zdecydowanie ten rodzaj nadwozia w tych samochodach e, lubię bardziej. Dlaczego? Dlatego, że mamy poszerzone zdecydowanie tylne nadkola, drzwi e, dają nam to, że to nadkole jest dużo bardziej widoczne niż w samochodach typu coupé. E, tak naprawdę e, M trzy E dziewięćdziesiąt, kod E dziewięćdziesiąt zgadzał się z tym, co było w zwykłych B M W trzy. Tutaj nie było jeszcze różnic pomiędzy M-kami i nie M-kami. Te różnice dopiero w ko-, w kodowaniu pojawiły się w następnej wersji. Tak naprawdę M trzy E dziewięćdziesiąt była produkowana w wersji przedliftowej i poliftowej. W sedanie było ich dość, dość mało, dlatego że niecałe dziesięć tysięcy sztuk, zarówno jak już połączymy ze sobą wersję poliftową i przedliftową, to było tam około dziewięć tysięcy sześćset sztuk. Jeśli porównamy to na przykład do coupé, czyli E dziewięćdziesiąt dwa, oczywiście z tym samym silnikiem, no to tych samochodów było blisko czterdzieści tysięcy, więc tak naprawdę no, ta wersja sedan, szczególnie w E dziewięćdziesiąt, jest dosyć e, samochodem unikalnym, dość, e, dość mało spotykanym i zdecydowanie w tej chwili, jak sobie patrzymy na, na ogłoszenia sprzedaży, to jest tych aut dość mało. I nie mówię tu tylko o naszym Otomoto, bo aż dwie sztuki są, sprawdziłem wczoraj. Natomiast nawet <clears throat> na aukcjach, czy to w Japonii, czy, czy, czy w Niemczech tych samochodów jest, jest naprawdę mało, więc wydaje się, że E dziewięćdziesiąt w nadwoziu sedan no, y, będzie takim dosyć, dosyć unikalnym autem, e, jeśli chodzi o M trzy z silnikiem V osiem. No właśnie, jaka jest największa zaleta tego samochodu? Jest to jedyna M K, jedyna M trzy, która miała silnik V osiem. Wszystkie pozostałe, czyli e, pierwsza, czyli E trzydzieści miała czterocylindrówkę, następnie to, co ostatnio Wam opowiadałem, przy E trzydzieści sześć było rzędowe sześć cylindrów, no oczywiście w E czterdzieści sześć było rzędowe sześć cylindrów, natomiast tutaj pierwszy raz pojawił się silnik S sześćdziesiąt pięć, czyli czterolitrowa V osiem wolnossąca. No jeden z najlepiej brzmiących silników nie tylko w B M W, ale w ogóle w motoryzacji, szczególnie z lekko przerobionym wydechem, tak jak tutaj w tym samochodzie. Macie zupełnie osobny materiał na temat wydechów w tych dwóch samochodach, który jest u nas na, na kanale, więc możecie sobie o tych wydechach posłuchać i samych wydechów również posłuchać. Natomiast no, zaleta tego samochodu to były takie czasy, w których B M W próbowało podnieść rangę tych samochodów silnikowo. M pięć w tamtym czasie miała V dziesięć, silnik, który był bardzo mocno zbliżony do, do silników Formuły jeden. Natomiast do M trzy wtedy włożono silnik V osiem, który faktycznie no, wykazuje się genialną elastycznością i mimo tego, że jest to V osiem, która kręci się bardzo wysoko, kręci się do wysokich obrotów, to jest elastyczna w zasadzie od samego dołu, więc tym autem na co dzień jeździ się ekstremalnie przyjemnie. Drugie auto z garażu, które porównujemy z E dziewięćdziesiąt, to jest F osiemdziesiąt, czyli B M W M trzy F osiemdziesiąt, też znowu sedan. Tutaj już troszeczkę się kodowanie tych samochodów zmieniło, dlatego że B M W stwierdziło, że M-ki powinny się nazywać inaczej i mamy auto, które jest F osiemdziesiąt, a coupé jest F osiemdziesiąt dwa, ale nie jest już to M trzy, tylko jest to M cztery, czyli to było pierwsze, pierwsze nadwozie, tak naprawdę w którym, w którym pojawiło się B M W M cztery, czyli coupé ma inne nazewnictwo, a sedan ma inne nazewnictwo, bo jest dalej M trzy, czyli tak naprawdę M trzy została tylko w sedanie, natomiast wszystko, co jest coupé, cabrio, jest od tego modelu już B M W M cztery. No i tutaj, jak pojawił się ten samochód na rynku, mówiono, że no B M W zaczyna niestety eksperymentować, że była V osiem, potem zeszli do, z powrotem do rzędowej szóstki. No bo faktycznie mamy z powrotem silnik sześciocylindrowy, trzylitrowy, e, uturbiony, w zasadzie podwójnie uturbiony, bo jest to, jest to biturbo. Natomiast no, samochód, który pozwalał na to, żeby przy całej zwiększonej wielkości samochodu nie, nie bardzo podwyższyć jego masę. Więc e, dlatego też ten samochód się pojawił i jak to w historii B M W, B M W M trzy się zdarza, co już to kiedyś o tym w którymś z vlogów Wam mówiłem, że co drugi samochód jest bardziej spokojny, a co drugi samochód jest bardziej agresywny. No i znowu była historia taka, że E trzydzieści sześć było takim dosyć e, samochodem do jeżdżenia na co dzień, dosyć spokojnym, natomiast E czterdzieści sześć wydawało się, że będzie bardziej agresywne, tym bardziej, że było taka, była tylko wersja coupé i cabrio, nie było tam sedana. Tutaj wrócono do sedana w E dziewięćdziesiąt i ten samochód faktycznie dzięki tej V osiem swoją charakterystyką trochę przybliża się do B M W M pięć, czyli e, no jeździ się nim bardziej jak limuzyną, natomiast znowu w F osiemdziesiąt znowu pokazano pazur, czyli znowu ten samochód jest taki bardziej bezkompromisowy. Mimo tego, że ja jak go kupiłem, bo mam go od nowości, jeździłem nim jako daily na samym początku, to tak naprawdę jak zacząłem go modyfikować, jedno, drugie zawieszenie, trochę większa moc, no to auto naprawdę już robi się takim autem stricte, stricte sportowym. Oczywiście można nim jeździć, można nim jeździć jak najbardziej na co dzień, natomiast w tej chwili to już mi go po prostu szkoda, tym bardziej, że jest to wersja trzydzieści Jahre, czyli pięćset sztuk takiego modelu jest tylko na świecie, w specjalnym kolorze, w specjalnym kolorze Macau Blue, który pojawił się na E trzydzieści Evo. Również macie materiał, gdzie pokazujemy taką E trzydzieści naszego, naszego kolegi, więc możecie sobie zerknąć. Natomiast bardzo, bardzo ciekawy kolor, który w zasadzie ciężko go jakoś nazwać. Chyba najbliższą, najbliższym kolorem, który, który można do tego porównać, to jest taki kolor oberżynowy, więc, więc tego, tego koloru oczywiście w żadnym B M W innym nie zobaczycie. Można go w tej chwili tylko z palety Individual sobie zamówić. To, co jest charakterystyczne dla M trzy, no to oczywiście nie, niewyciszone maski. To, to, to jakby widzicie zarówno w jednym, jak i w drugim modelu. W F osiemdziesiąt to, co już było fajne, no to karbonowa rozpórka, która robi oczywiście ogromne wrażenie. U nas w tym samochodzie jeszcze jest jedna fajna dosyć modyfikacja, czyli karbonowy dolot Eventuri, który ma takie dwie wielkie karbonowe puchy i faktycznie razem w połączeniu z tą, z tą karbonową rozpórką wygląda to, wygląda to fajnie. Natomiast no, garb na masce e, oczywiście mamy zarówno w jednym, jak i w drugim samochodzie. Tutaj ten garb jest trochę, jest trochę mniejszy, jest, można powiedzieć, wypłaszczony. Natomiast w E dziewięćdziesiąt no faktycznie zobaczcie, że ten garb jest potrzebny, bo ten silnik się po prostu tutaj nie mieści. Oczywiście zarówno w jednym, jak i w drugim samochodzie zwróćcie uwagę na to, że silnik jest bardzo mocno przesunięty w stronę, w stronę kabiny. Dlaczego? Żeby rozłożenie mas pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięćdziesiąt było i żeby te, te auta prowadziły się bardzo dobrze. Oczywiście tutaj aż takiej rozpórki nie ma, jeszcze nie było to, to aż tak designersko robione, natomiast sama rozpórka jest, tylko jest schowana dużo bardziej wewnątrz kabiny, więc też jest ten samochód dużo, dużo bardziej usztywniony. No, trzeba powiedzieć, że tutaj, jeśli chodzi o E dziewięćdziesiąt, mm, Znacznie się ten samochód poprawił, mimo tego, że ciężki mamy bardzo silnik, poprawił się w stosunku do B M W E czterdzieści sześć M trzy, dlatego że nadwozie no, jest dużo sztywniejsze, układ kierowniczy reaguje w zasadzie przy każdym minimalnym skręcie, e, skręcie kierownicą, więc naprawdę jeśli chodzi o stabilność jazdy, to tutaj był ogromny przeskok między E czterdzieści sześć a E dziewięćdziesiąt i to wyraźnie czuć, e, jeżdżąc tym samochodem. Tutaj też mamy dolot Eventuri, co prawda tutaj jest karbon, który jest matowy, troszeczkę inna, inne podejście niż przy, niż przy F osiemdziesiąt. Dosyć ciekawy jest wlot tutaj w, w zderzaku, który jest również włożony jako taki dukt, który prowadzi powietrze do, do tego dolotu. No i zobaczcie, że w tej E dziewięćdziesiąt ten garb jest chyba zdecydowanie największy ze, ze wszystkich, ze wszystkich M trójek. No i nawet go widać zza kierownicy, jak się jedzie, więc on robi naprawdę fajne wrażenie, nawet ze środka samochodu, więc to jest na pewno taka charakterystyczna rzecz dla, dla M-ek, ale zdecydowanie jeśli chodzi o garby, to ze wszystkich M trójek w E dziewięćdziesiąt jest najładniejszy. Dlaczego w ogóle porównujemy te samochody? No tak naprawdę porównujemy je dlatego, że ceny powoli tych samochodów się do siebie zaczynają, e, zaczynają zbliżać. E, F osiemdziesiąt no oczywiście nie jest jeszcze aż tak starym autem, ale okazało się po wypuszczeniu najnowszej M trójki, że jest samochodem takim, który jest bardzo poszukiwany, więc jego ceny tak naprawdę w ogóle przestały, przestały spadać. Podobna historia jak przy M dwa generacji F, o której też macie fajny materiał u nas na kanale. No i te samochody tak naprawdę cenę trzymają, tego trochę rośnie, tamtego stoi w miejscu. No oczywiście cenowo w tej chwili, no zależy to jest, czy jest to samochód europejski, czy jest to samochód e, po jakichś tam przygodach, czy jest to samochód ściągnięty ze Stanów, naprawiony, no bo te ze Stanów najczęściej faktycznie są po jakiejś szkodzie, no to ceny bardzo, bardzo się różnią, ale takiej e, M trójki, e, E dziewięćdziesiąt e, dobrze utrzymanej z dosyć takim rozsądnym przebiegiem do stu tysięcy, powiedzmy sobie, no to ceny oscylują wokół dwustu tysięcy złotych. Natomiast F osiemdziesiąt w dobrej wersji, tym bardziej gdyby to była jakaś tam wersja limitowana, no to są okolice od dwustu, od dwustu pięćdziesięciu, no więc cały czas troszeczkę drożej. No ale myślę, że już to taki czas powoli przyszedł, gdzie można te samochody między sobą porównać. Jeśli chodzi o takie walory e, zupełnie użytkowe, no to oczywiście dziewięćdziesiątka jest samochodem trochę mniejszym. E, ona na długość jest około pięciu, pięciu czy sześciu centymetrów e, krótsza, również na szerokość jest znacznie mniejsza, bo to jest około siedmiu centymetrów, więc to wyraźnie widać, nawet w przebitkach zobaczycie, jak tymi autami jedziemy, że ta dziewięćdziesiątka wydaje się wyraźnie mniejsza, ale jeśli chodzi o wnętrze, to bym, bym powiedział, że nawet na tylnej kanapie są te samochody dosyć, dosyć porównywalne.
Oczywiście bagażnik, no nie sądzę, żeby ktoś kupując taki samochód woził tam nie wiadomo jakie rzeczy, albo gdyby, żeby nim jeździł na narty, ale tutaj mamy czterysta trzydzieści litrów, tutaj mamy czterysta osiemdziesiąt, no więc też powiedzmy sobie, że F osiemdziesiąt jest troszeczkę, troszeczkę większa, natomiast te, te walory użytkowe tych sedanów są naprawdę, naprawdę dosyć duże, <clears throat> więc można nimi oczywiście jeździć na co dzień. Czy te samochody nadają się na daily? No, jeżeli ktoś ma w sobie taką żyłkę sportową, no to myślę, że się jak najbardziej nadają, można nimi jeździć. E dziewięćdziesiąt jest samochodem u mnie zdecydowanie mniej zmodyfikowanym, więc tak naprawdę jeśli chodzi o wysokość tego auta, no to mamy tylko założone sprężyny Eibacha. W zasadzie felgi <clears throat> to są B B S-y, ale w rozmiarze dziewiętnaście cali, czyli w zasadzie takim jak w wersji Competition w E dziewięćdziesiąt ten rozmiar wychodził. Tam były dosyć ciekawe felgi, bo to były tak zwane M trzy trzy pięć dziewięć. Bardzo, bardzo ładna felga, również produkowana przez B B S A. Natomiast no, ja chciałem troszeczkę to auto wyróżnić, więc ta, ta felga wygląda trochę, trochę inaczej. Wydech jest zrobiony w jednym i drugim samochodzie, ale zdecydowanie F osiemdziesiąt u mnie jest zmodyfikowana dużo mocniej, czyli mamy zawieszenie gwintowane K W V trzy, e, mamy podniesioną moc, więc oczywiście na daily jeździ mi się F osiemdziesiąt w tej chwili troszeczkę gorzej niż E dziewięćdziesiąt i tak naprawdę powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o takie jeżdżenie na co dzień, to E dziewięćdziesiąt jest naprawdę świetnym samochodem. Ona przez to, że ma tą V osiem i ta charakterystyka jest taka zbliżona do, do M pięć, naprawdę nadaje się genialnie na auto do jazdy, do jazdy na co dzień. Elastyczność silnika naprawdę pozwala na, na bardzo, bardzo fajną, bezproblemową jazdę. No i przede wszystkim to, że nawet jak nie macie manuala, tylko macie automat, no to skrzynia D K G, która pojawiła się, dwusprzęgłówka, która pojawiła się w E dziewięćdziesiąt, jest naprawdę dobrą skrzynią, szybką skrzynią, łopatki działają bardzo precyzyjnie. To już nie jest koszmarne S M G Z czterdzieści sześć, którym się jeździ naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Zresztą miałem taki samochód i w zasadzie ze wszystkich M trzy lubiłem go zdecydowanie najmniej, jeśli chodzi o jazdę, no bo wizualnie E czterdzieści sześć jest oczywiście piękne. Natomiast D K G w E dziewięćdziesiąt sprawuje się bardzo, bardzo dobrze w, w jeździe na co dzień, więc tak naprawdę jedno i drugie auto nadaje się do takiej jazdy daily. Natomiast powiedziałbym, jeżeli musiałbym wybrać i, i obrać jakąś jedną stronę, to raczej E dziewięćdziesiąt jest takim samochodem bardziej na co dzień, dającą przyjemność z jazdy, genialny dźwięk silnika, a z kolei F osiemdziesiąt jest takim samochodem, że możemy nim jeździć na co dzień, ale fajnie nim wyskoczyć również na tor. Auto jest sztywne, auto jest dużo, dużo mniej bezkompromisowe. Ta, to, że ma turbo, też dostarcza w zupełnie inny, inny sposób moc do tego silnika. On się właśnie nadaje do takiej szybkiej, dynamicznej, dynamicznej jazdy. Może Was to czasami troszeczkę zmęczyć, jeśli chodzi o, o jazdę codzienną, gdzieś tam do jazdy do, do pracy. Natomiast oczywiście w trasie, jeżeli sobie lecimy tam ze stałą prędkością, Jedno i drugie auto prowadzi się genialnie. Ja, ja lubię, jak te auta są sztywne, szczególnie jeżeli droga jest dobra, więc jeden i drugi samochód jak najbardziej do takich krótkich tras można polecić. Jeśli chodzi o to, jakie były wersje tych samochodów, zarówno jednego, jak i drugiego, no to zdecydowanie mniej działało się w historii E dziewięćdziesiąt. To auto było produkowane między dwa tysiące siódmym a dwa tysiące jedenastym rokiem, mimo że coupé było produkowane dłużej, bo prawie że do dwa tysiące trzynastego, to sedan, sedana produkcja zakończyła się, się szybciej. Oczywiście była wersja przedliftowa i wersja poliftowa. Tak naprawdę w naj, najszybciej zobaczycie to po tylnych lampach, które w tej wersji przedliftowej były tak zwane, myśmy to nazywali lanosowe i one nie wyglądały jakoś super, super dobrze. W polifcie naprawdę te światła już wyglądają fajnie. Więc oczywiście nasza wersja to jest wersja poliftowa. Takiej wersji dosyć długo szukałem, żeby ten samochód kupić. Kolory były no dość, dość spokojne, można powiedzieć, w tych samochodach, bo tak jak tutaj macie Harris Schwarz, czyli no, nazywa się czarny, ale taki do końca czarny nie jest, bo jak widzicie, to tak naprawdę prze, prze, przebłyskuje granatowy, ale był też taki czarny, czarny, były, były kolory białe, był srebrny. To były takie najczęściej, najczęściej spotykane wersje. Gdzieś tam powoli pojawiały się indywiduale, ale jeszcze ich tak za dużo nie było. Więc mieliśmy wersję przedpoliftową, mieliśmy wersję Competition, która była tylko produkowana w zasadzie jeden rok. W dwa tysiące jedenastym roku była wersja Competition. Ona nie różniła się mocą, bo moc była dokładnie taka sama, czterysta dwadzieścia koni i czterysta niutonometrów, dokładnie tak jak w, od samego, od samego początku i tak było we wszystkich wersjach. Jedyną wyróżniającą się wersją M trzy E dziewięćdziesiąt była wersja C R T. Ona była w takim srebrnym, matowym kolorze, ale była to bardzo krótka, krótka seria, bo było tam około sześćdziesięciu dziewięciu, siedemdziesięciu samochodów, więc naprawdę, naprawdę rodzynek. Natomiast na sam koniec produkcji, ale zdecydowanie częściej w E dziewięćdziesiąt dwa, czyli w coupé, były wersje limitowane w różnych fajnych kolorach, pomarańczowym, jasnym, niebieskim, ale w sedanie się to raczej, raczej nie, nie wydarzało, więc w zasadzie wydaje mi się, że ten Harris Schwarz jest najciekawszym kolorem, który w tym nadwoziu można zdobyć. Jeśli chodzi o F osiemdziesiąt, no to tutaj było dużo więcej, dużo więcej wersji, no bo była wersja nie Competition, czyli tak jak auto wyszło na samym początku. No, prasa dosyć mocno skrytykowała ten samochód. Ona na początku miała czterysta trzydzieści jeden, czterysta trzydzieści jeden koni z, z tego silnika. Zawieszenie, no dosyć sporo na nie narzekano, że nie jest zbyt precyzyjny układ kierowniczy. Układ kierowniczy również. Ona wychodziła początkowo na, na dziewiętnastocalowych felgach.
Natomiast dosyć szybko pojawiła się wersja Competition i wprowadzono zmiany, o które tak naprawdę użytkownicy B M W i fani M poprosili. No i ta wersja Competition to jest, to jest już taki naprawdę fajny, fajny samochód. Ta wersja Competition wychodziła na takich bardzo charakterystycznych kołach, nazywanych z kolei M sześć sześć sześć. Ja takie koła miałem w tym samochodzie na samym początku. Pokażę Wam w przebitkach, jak te koła wyglądają, bo są naprawdę piękne. Mimo tego, że ja e, zmieniłem koła, bo, bo jakby chciałem troszeczkę pod, pod siebie ten samochód dostosować, to czasami sobie te sześć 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 też zakładam i na przykład zeszły sezon e, przejeździłem na, na tamtych felgach i one naprawdę do tego auta bardzo dobrze pasują. Jak, jak jest troszeczkę zawieszenie zmodyfikowane, to naprawdę fajnie wypełniają, e, wypełniają nadkola. Ale wracając do, do wersji tego samochodu, czyli mieliśmy wersję nie Competition i wersję Competition. Wersja Competition miała czterysta pięćdziesiąt koni, pięćset pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, przyspieszenie to tam było około cztery cztery jeden do, do setki. No i co? I pojawiały się jakieś tam wersje limitowane, na przykład takie wersje jak ta, czyli trzydzieści Jahre na, na uczczenie trzydziestolecia M trzy na rynku, ale pojawiła się również limitowana wersja C S, czyli Competition Sport. Ona była limitowana do około tysiąca dwustu sztuk. Też jest to bardzo fajne auto, troszeczkę ma zwiększoną moc, troszeczkę bardziej usztywnione zawieszenie i ona ma czterysta sześćdziesiąt koni. Moment został, moment został na tym samym poziomie. Ona z kolei miała takie fajne tytanowe, tytanowy kolor, kolor felg, dosyć charakterystyczne potem dla późniejszych modeli i dla M dwa Competition również. Więc tutaj tych, tych wersji było, było troszeczkę, troszeczkę więcej. No i też pojawiało się dużo więcej indywiduali, czyli już takich kolorów, kolorów z, z tej palety, palety oryginalnej B M W. Można było do, do niej sobie taki kolor indywidualny zamawiać. Ludzie coraz, coraz częściej zaczynali to robić. Natomiast w samej podstawowej wersji też te kolory były dosyć ciekawe. Był, był Shakir Orange, czyli taki w okolice koloru, koloru czerwonego, bardzo fajnie. F osiemdziesiąt z tymi swoimi kształtami ostrymi w tym kolorze wygląda. Była Yas Marina Blue, bardzo piękny kolor metalik, jasno-niebieski. W zasadzie gdyby nie limitowana, gdyby nie limitowana wersja tej F osiemdziesiąt, to pewnie bym, bym sobie wybrał w kolorze Yas Marina, bo dla mnie on naprawdę genialnie wygląda. Była, był powrót koloru, był koloru żółtego z, z E czterdzieści sześć M trzy, takiego metalika, czyli Phoenix Gelb. No i więc, więc tych kolorów takich fajnych, ciekawych było, było coraz więcej, co teraz jest kontynuowane również w nowej, w nowej M trzy i M cztery. No oczywiście w żadnej z wersji nie było kombiaka, kombiak dopiero się pojawił teraz, czyli w najnowszej, w najnowszej M trzy, czyli w tak zwanym Bobrze. No i tam pierwszy raz mamy, mamy B M W M trzy Touring. No więc porównując te dwa samochody, których w zasadzie nie da się porównać, e, trzeba powiedzieć szczerze, że ob-, obie dają ogrom emocji, natomiast jeżeli miałbym to jakoś podsumować, to zdecydowanie E dziewięćdziesiąt jest takim samochodem bardziej dojrzałym, dużo bardziej nadającym się do jazdy, do jazdy na co dzień w różnych warunkach, natomiast ten jest takim troszkę dzikiem, więc, e, więc oczywiście nawet jazda na co dzień powoduje, że te emocje szybszej jazdy w Was, e, będą buzowały. Dźwiękowo absolutnie dziewięćdziesiątka będzie, e, będzie samochodem lepszym. Tutaj mamy zmodyfikowany wydech, również ona została troszeczkę dos-, dostosowana. E, lepiej, lepiej brzmi też zmiana softu tego samochodu po, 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 po spowodowała to, że nie ma aż takich dużych popsów, banksów, bo tego, tego za bardzo nie lubię, więc czasami jest taki mocniejszy strzał z wydechu, ale, ale nie ma takiego, brzydko mówiąc, pierdzenia. E, więc, y, absolutnie dźwiękowo na pewno F osiemdziesiąt nie dorasta do, do, do pięt E dziewięćdziesiąt, no ale ma bardzo dużo innych zalet, na przykład to, że jest samochodem bardzo, bardzo szybkim, bo jeśli chodzi o, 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 jeśli chodzi o prędkości, o przyspieszenia, to bez wątpliwości F osiemdziesiąt jest tutaj samochodem lepszym, ona będzie dużo sprawniej przyspieszać, dużo ta moc dzięki turbinom będzie roz-, rozwijała bardziej, że tak powiem, sportowo, czyli, czyli jak będziecie chcieli sobie na jakieś tam track day'e po torze pojeździć, na pewno E dziewięćdziesiąt się będzie, F osiemdziesiąt będzie się do tego nadawała, e, troszeczkę lepiej. Natomiast E dziewięćdziesiąt, tak jak mówię, bardzo dojrzały samochód, jeżeli ktoś jest takim fanem wolno ssących silników i pięknego dźwięku, jest to absolutnie genialny samochód i tak naprawdę jak miałbym wybrać jeden z nich, to byłoby mi, byłoby mi bardzo ciężko, bo mimo tego, że jest to generacja za generacją, te samochody są tak różne, więc, więc bardzo mocno Wam polecam, jeżeli będziecie stali przed takim wyborem. Oczywiście mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam w tym trochę pomogłem, natomiast przejedźcie się jednym i drugim samochodem, bo są kompletnie, kompletnie różne. Ja lubię tak samo obydwa, do, do, do zupełnych, do zupełnie innych rzeczy mi te samochody służą, ale lubię, jak wyglądają, lubię, jak stoją koło siebie w garażu. E, Dajcie, dajcie subika, dajcie komentarz, jak Wam się ten materiał podoba. Mam nadzieję, że tym razem nagraliśmy naprawdę materiał bardzo, bardzo wysokiej jakości. Dziękuję Wam za, za oglądanie kolejnego odcinka. Pozdrawiam i do zobaczenia.